Jesteśmy gdzieś na wysokości otworu numer 80. Tu jest woda na powierzchni, trzcinowisko. Próbuję wejść. Ach! Dobra, nie mam co próbować. Jest, zapada się pode mną. U nas widać. A nie, no można wejść, ale wiercenie w rurach by musiało być. Do połowy kaloszy. Oj, tu jest głębiej. No ciężko by było, trzeba by było rozłożyć jakąś paletę. Wygląda to tak.
Tak, wychodzi w tych drzewach tutaj.
Tam, nie?
No.
W tych chaszczach wychodzi gdzieś otwór. Że nie dość, że trzeba by byłoby tu dojść w woderach, to jeszcze wyharatać chaszcze. I gdzieś tu 80.